Wy nie witajcie z tej strony Asc Tirexikos, jest to kolejny odcineczek na moim kanale, a dzisiaj pokażę wam najnowsze nowości na serwerze TirCraft. Także zapraszam was wszystkich do oglądania. Jak możecie słyszeć i widzieć, to nie ma mnie w domu, także muszę nagrywać wszystko na telefonie, a więc nie pokażę wam zmian w Minecrafcie, ale będę wam mówił mniej więcej, co się zmieniło. A nagrywam to dlatego, że e, wydaje mi się, że dosyć ważne zmiany nastały. Także po pierwsze, od teraz będziecie mogli wejść na jeden dziewiętnaście cztery albo każdej nowszej wersji. Przedtem musieliście mieć tylko jeden dziewiętnaście cztery, teraz na przykład jeden dwadzieścia możecie wyjść i jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. Dodatkowo od teraz od czarnych szkieletów nie wypadają główki, także kiedy zabijecie czarnego szkieleta, to nie ma szans, że wam wypadnie głowa. No i poprawione jest kilka błędów, nie będę wam wszystkich dyktował ani pokazywał, bo nie mam za bardzo jak. Ale jeszcze zmiana została na Discordzie, ponieważ jak sobie tutaj zobaczycie, na dole mamy nowe kanały i są już zrobione wszystkie kanały głosowe, dodany jest jeden główny też.
No dobra, także zmieniłem miejsce i teraz jestem e, troszkę w innym miejscu. E, pewnie będę miał trochę gorszy lub lepszy mikrofon. I dodatkowo e, chcę wam powiedzieć, że przez teraz e, cały tydzień będzie, nie będzie żadnych streamów i bardzo mało odcinków, no bo <laughs> mnie nie będzie. No i dodatkowo chcę powiedzieć też, że e, duże prawdopodobieństwo, że przenoszę się na Twitcha, także e, wbijajcie na Twitcha, będziecie mieli w opisie. O ile mi się uda przekleić na telefonie, to raczej da radę. No i co, wbijajcie, dajcie obsa, bo tam będą chyba e, live'y.
A tutaj jeszcze pokażę wam e, ostatnie wyniki z M C listy. A jeżeli ktoś pójdzie na te kordy, które macie na ekranie, to dostaniecie nagrodę, jak wrócę do domu.
Pamiętajcie, chleb, masło, elo.